Siemano, witam w pierwszym odcinku Minecraft na modach. Zagramy sobie na modzie The Lord of the Rings. Jeszcze nie wiem, czy nazwać tę serię na modach, czy Przygody Hobbita, bo to zastanawiające. Ale odcinki będą na razie dziesięciominutowe. Nic więcej. To mój pierwszy filmik, więc mam trochę stresu. Zaczynamy. Rzeczy ze skrzyni. Pochodnie. I idziemy. Tylko gdzie by się tu osiedlić, no. Wow, lagi. Ścinamy drzewo, podstawa, podstawa. Nie, to musimy zrobić dużo materiałów, żeby przedostać się do... być przygotowany. No i skacz. Więc tu się siedli może. Już czuję zombie. Już słyszę zombie. Co to jest? Gdzie jest? Halo? Dobra. Ścinamy drewno, ścinamy. Potrzebne. Potrzebujemy ogólnie to niezbyt dużo rzeczy. Wystarczy nam ten oto pierścień. Tak się wykraftuje, bardzo łatwe. Jedna sztabka wystarczy. No i potrzebujemy wiadro lawy, no to to nie będzie problem z tym. Znaczy chyba. Dorek nie pozwolił mi dawać swoich filmików na kanale, który powinien być nasz. Więc muszę zrobić swój. Tak to właśnie się stało. Kurwa! Męczyłem się, ale go już znalazłem. Bardzo fajne według mnie to. Nie budować domu. No, gdzie jest ten zombie? Potem, potem. Mały prowizoryczny dom na tę noc.
Może w jakimś odcinku przedstawię wam moda, na którym gram. W którym to nie będzie tylko jakieś mody będę przedstawiał. Takie osobne singiele. Czasem może z nagram. A wam kanał, link w opisie będzie. Okej. Dobra, jak domek, to do was wrócę. No okej, wróciłem do was. Tu jest mój domek, mały, taki skromny. Jeszcze pokazać i to schowam niepotrzebne. Tylko to. Dobra, zrobimy sobie siekierę. I zobaczymy, może znajdziemy jaką jaskinię. Bo potrzebujemy jaskini. No to idziemy, jedzenia mamy niewiele, może gdzieś tu świnia jest. Ale te, te tutaj pod naszym domkiem jakby. Więc zrobimy łopatę i zobaczymy, może wykopię jakoś. Jakbym tu szedł ten zombie. Jaki ja mam to? Łatwy, no. Pierdół? No nie wiem. O, i jednak jest jaskinia, no coś tak czułem. Zaznaczymy homa. Home, dobra, no. No pomarańczowo, dobra. Gdzie oni są? No tam są, siedzą. Skoczę do ciebie. Zombie, no tak, kurwa, zgin. Jest jakieś żelazo? A gdzie tam małe takie? Gówienko. Nie mam jedzenia. Może, może znajdę coś. Jakieś jedzenie. To będzie mój dom w dziurze. Okej, dobra, pewnie muszę mówić głośniej, bo jak sprawdziłem na nagraniach to dość... Ale pójdziemy znaleźć jakąś jaskinię. Nie wiem, dlaczego mam takie lagi. No to mój pierwszy raz, więc... Kurde, dlaczego takie lagi są? Węgiel, dobra. Możemy usmażyć, coś znajdziemy.
Nie wiem, czy to będzie Minecraft na modach, czy Przygody Hobbita to. To ogólnie idzie bitów i w ogóle. O ja. A co dziwne. Jeszcze nigdy tak jabłko nie było. Idziemy zostawimy. Jakaś jaskinia? Tak, na bagnach. Widzę kanion czy coś. Ale postałem taki. Taką. Chickensy, tak. Ladży, ja nie mogę. O, jest. Moja siora przyszła. Musiałem trzymać. No i zdobyłem czternaście kurczaków. I znalazłem jeszcze owce, to zrobi się łóżko, to będzie już wersja spania. Okej, okay, jeszcze owieczki. Zrobimy łóżko. Chodź tu. Nie uciekaj. A brązowa. No nie, cyk. Łóżka. Będzie brązowa poduszka. Gdzie jest wieczko tu? Chodź tu. Mówię. Okej, potrzebuję. Czego craftingu nie mam? Dziura. Osiem, okej. Ciężko mi ruszać. Okej, zrobimy cyk. Tam auta na dole, je, na dworze jeżdżą, no to ciężko. Okej, smażcie się kurczaki. O, mam jeszcze jabłko, zapomniałem. Hmm. Ciekawe, czy tam coś jest dobrego. Grzybek. Grzybek. Albo i nie. Pieczony kurczak, tak. Jedzenie, jedzenie. Szamaj. Mamy skina fajnego. Okej. Okay. Powoli będziemy się żegnać. W następnym odcinku zejdziemy tam na dół. I może z nowym, z nową teksturą. Więc jeszcze usmażę te kurczaki. Nasz dom jest tam. Pamiętajcie.
Ogólnie. No i ten Gold Ring musi być. O, tu mają bardzo fajnie itemy w tym świecie, tylko to jest o wiele więcej. O, i musimy sobie zrobić plecak. Plecak jest bardzo łatwo zrobić oprócz barwnika. Ale ja chcę ten większy. Tę skórę kraftuje się w ten sposób i się ją przepala. To jest Tanner Leather jakiś. Tego nie rozumiem, po co takie coś to jest poszywane, czy co. No. Tam to ja wam przedstawię, co się dzieje w tym świecie. Co tam można zrobić. W ogóle jest. Dobra, żegnam się, żegnam się z wami.